Hej kochani, korzystając z chwili w studio <laughs> i z chwili ciszy w domu, ym, chciałabym się z Wami podzielić y, może pierwszym takim filmikiem, zdecydowanie <laughs> pierwszym y, filmikiem ym, w tematach małżeńskich, y, w tematach relacji z drugim człowiekiem. Y, mianowicie y, dzisiaj bardzo króciutko o językach miłości. Często jest tak, że wchodzimy w małżeństwo, kochamy się, jest dzień ślubu i kilka miesięcy po tym ślubie czujemy się coraz mniej kochani. Nie tak sobie wyobrażaliśmy ten związek. Myślałam, że będziemy więcej chodzić na randki. Mój mąż może myślał, że będziemy mieli więcej zbliżeń. I zaczyna się takie rozmyślanie, czy tak już będzie zawsze? Czy on mnie w ogóle kocha? Czy ona mnie w ogóle kocha? Mianowicie w temacie miłości Gary Chapman, właśnie trzymam jego książkę tutaj, Pięć języków miłości, wyróżnił właśnie te pięć języków miłości, którymi komunikujemy się z naszym partnerem, z naszą partnerką. I te same języki, którymi my mówimy do nich, odbieramy od nich jako wyraz ich miłości. Są to wyrażenia afirmatywne, czyli ktoś lubi, dajmy na to, żona lubi, jak mąż prawi jej komplementy, jak jej mówi, że ją kocha, jak jej mówi, że jest piękna, że jest mądra i tak dalej. E, Lub kiedy żona zauważa, kochanie, jaki ty jesteś męski, e, jak ty pięknie przywiesiłeś ten karnisz. E, Drugi język miłości to jest dobry, wartościowy czas. To jest wtedy, kiedy mm, lubisz spędzać czas ze swoim małżonkiem i niekoniecznie musicie robić coś wielkiego, niesamowitego, po prostu lubisz przy nim być, trzymać go za rękę, przytulać, rozmawiać. Lubisz wychodzić na randki. To jest właśnie ten język dobrego czasu. Kolejny język miłości to są podarunki, drobne prezenty. Czujesz się kochany, kiedy twój mąż przynosi ci kwiaty. Kochana.
Kiedy robi ci prezenty, kiedy kupi ci biżuterię, najlepiej bez okazji, wtedy czujesz się kochana. Albo ty, kiedy mu kupujesz ten piękny sweter z dekoltem w serek, który będzie wyglądał tak przystojnie, to to jest twój wyraz miłości do niego. Kolejnym językiem miłości wytyczonym przez Gary'ego Chapmana są drobne przysługi, czyli kiedy mój mąż widzi, że są brudne naczynia na stole, on je włoży do zmywarki, ja nie muszę tego robić, czuję się mega kochana. Kiedy mój mąż pojedzie zatankować mój samochód, mega się czuję kochana. On widzi moją potrzebę, on bez mówienia ją spełnia. Kolejny język miłości to jest dotyk. To jest przytulanie, głaskanie, masaże i też ten dotyk fizyczny, czyli zbliżenie małżeńskie. I to jest ten piąty język miłości. I spójrzcie, załóżmy, powiem może na przykładzie naszego małżeństwa. Językiem miłości mojego męża są drobne przysługi. Czyli mój mąż czuje się mega kochany, kiedy ja na przykład przyniosę mu herbatę do komputera, do pokoju, w którym on mm, pracuje zdalnie. Naprawdę to jest dla niego wyraz mojej miłości. Taki, wiecie, odczuty, że ta miłość jest przypieczętowana. On się cieszy, kiedy jest dobry obiad. Czuje się kochany. Dla mnie natomiast zdecydowanie mój główny język miłości to dobry czas. Uwielbiam chodzić na randki. Uwielbiam spędzać z moim mężem wieczory. <clears throat> Uwielbiam mm, siedzieć z nim przy kawie. E, uwielbiam spędzić z nim leniwy poranek w piżamach. Czuję się wtedy kochana. Naprawdę. E, to mi wystarcza. Nie muszę dostawać żadnych prezentów. E, nie musi mi mówić co chwilę, że, że mnie kocha. Ja się czuję kochana, kiedy przy mnie jest.
Natomiast mój mąż <clears throat> pokazuje mi, <clears throat> że mnie kocha, jak na przykład skosi trawę. Mm, zrobił to dla mnie, żeby było ładnie w ogródku, żebym mogła sobie, wiecie, usiąść na huśtawce czy na hamaku i się tym pocieszyć. Yy, on mi weźmie auto do myjni, bo mnie kocha. A wiecie, a w moim odczuciu to po prostu no to robi, bo to robi. Yy, fajnie, fajnie, ale chciałabym pójść z nim na randkę. Mm. On natomiast yy, tego czasu na randki kiedyś nie potrzebował, to mogło dla niego nie istnieć. Yy, był może bardziej praktyczny. Yy, I teraz co? My musimy poznać te swoje języki miłości. Bo ja na przykład, yy, kiedy czuję się gorzej i widzę, że mój <laughs> mąż bierze moje auto do myjni, to ja yy, sobie w głowie uświadamiam, jej, jak ten chłopak mnie kocha. Znowu umył moje auto bez proszenia. Po prostu wiem, że to jest jego miłość i że on mnie kocha. Natomiast jeśli poznamy też te swoje języki miłości i mój mąż już wie, że dla mnie mega ważny jest dobry czas, wartościowy czas, to on <laughs> już wie, że on musi mnie raz w miesiącu zabrać na randkę, bo będzie, bo ja się będę słabo czuła. Ja będę się czuła, no, niezauważona, niedoceniona, więc on już to wie. Mało tego, <laughs> ja to wpisuję w kalendarz, wiecie, w nasz wspólny kalendarz online w Google'u. I kiedyś to sobie myślałam, jakie to jest mało romantyczne, ja mam wpisać w kalendarz, przecież <clears throat> on powinien to zaplanować, wiecie, jak, jak książę w ogóle przyjechać <laughs> do księżniczkę i zabrać mnie na randkę. Ale właśnie zrozumiałam, że pora zejść z tych jakichś chmurek oczekiwań, tylko trzeba brać życie w swoje ręce, e, mówić o tym, komunikować, e, czego pragniemy. I wiecie, odkąd zaczęliśmy to wpisywać w kalendarz, to to zaczęło działać i tak sobie myślę, czemu ja w tym e, myśleniu tkwiłam, e, że, że to on musi to zainicjować. Naprawdę nie musi. E, natomiast ym, ja ym, też teraz znam jego język miłości i jak robię herbatę do dzbanka, na przykład w salonie czy w kuchni, zostawiam na blacie w dzbanku i wiem, że Maciek co chwilę schodzi i, i tej herbaty będzie mógł sobie nalać.
to no może nie codziennie, ale często biorę ten kubek i mu po prostu zanoszę, stawiam przy komputerze i <laughs> zawsze jest ten uśmiech i to spojrzenie pełne miłości, takie wiecie, dziękuję kochanie. I jak on później już schodzi na dół, to jest inny klimat, on się czuje doceniony. I tak jak znamy te swoje języki miłości, to właśnie mm, możemy widzieć miłość tam, gdzie wcześniej nie dostrzegaliśmy. Możemy kochać swojego męża w sposób, który on odczuwa miłość. Jest to bardzo ważne, bo często mówimy do siebie w obcych językach i myślimy, że już się nie kochamy, a to jest często nieprawda, dlatego odsyłam Was do wielu różnych publikacji, jest wiele świetnych podcastów na temat pięciu języków miłości. Poznajcie je, kochani, i używajcie. Wszystkiego dobrego. Ładujcie sobie w ten sposób baterię do życia. Pa!